Święto Międzynarodowego Dnia Białej Laski przypada oficjalnie na dzień piętnastego października.
W Mrągowie uroczyście obchodzono Dzień Białej Laski, czyli Międzynarodowe Święto Niewidomych i Niedowidzących. Dzień ten był bardzo dobrą okazją do przypomnienia, że w społeczeństwie funkcjonują osoby niewidome i słabowidzące, a także zwrócenia uwagi na nurtujące ich codzienne problemy i bolączki.
To jest po to, żeby przypominać społeczeństwu, że istnieje taka forma niepełnosprawności jak osoby niewidome, niedowidzące. Chcemy przypomnieć przy tym, jak należy integrować się niewidomych ze społeczeństwem, jak i społeczeństwa z niewidomymi, ogólnie z osobami niepełnosprawnymi, bo my byśmy nie chcieli być enklawą jakoś, tylko jako niewidomi, niewidomi, niewidomi. Uważam, że też niepełnosprawni.
Są ważne w życiu człowieka.
Polski Związek Niewidomych koło w Mrągowie zrzesza ponad sto czterdzieści osób niewidomych i słabowidzących. Członkowie organizują sobie wolny czas, jeżdżą na wycieczki, organizują biesiady czy ogniska.
Są to osoby, które mają mimo utraty wzroku inne zmysły trochę więcej wyczulone. One idąc rozpoznają po zapachu, po ukształtowaniu terenu. Są to ludzie specyficzni, z reguły bardzo serdeczni, bardzo życzliwi. Nieraz niewidomi jeszcze starają się udzielać pomocy innym osobom.
Dobrym przykładem osoby niewidomej, która pomaga innym, jest właśnie Tadeusz Milewski, prezes Warmińsko-Mazurskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych i dyrektor zarządu Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Polskiego Związku Niewidomych w Olsztynie. Prezes Milewski znany jest w województwie między innymi jako inicjator działań na rzecz odbudowy Stadionu Leśnego w Olsztynie.
Ja nie wyobrażam sobie życia bez pracy, bez pomagania osobom innym. Przecież dużo mm, pełnię funkcji społecznie, nie, nie biorąc żadnego wynagrodzenia, ale cieszę się, że mogę komuś coś pomóc.
Problemy, które najbardziej dotykają niewidomych, to brak sygnalizacji dźwiękowej na przejściach dla pieszych, brak kontrastu kolorystycznego na stopniach, wysoko wywieszone i drukowane małą czcionką rozkłady jazdy, czy choćby małe numery na autobusach. Mimo przeciwności wielu niewidomych radzi sobie w życiu bardzo dobrze, często lepiej niż zwykli ludzie.
Ja osobiście znałem, miałem przyjaciela, który nie miał gałek ocznych, miał protezy autentycznie. On wszystko robi, on ustawia automatykę w swojej, w swojej zamrażalni. On potrafił rąbać drzewo czy przygotować saunę. On potrafił sam, bo to akurat był Fin, przyjechać z Finlandii do Polski i się swobodnie poruszał.
Podczas mrągowskich obchodów Dnia Białej Laski nagrodzono osoby, które wspierają Polski Związek Niewidomych Koło w Mrągowie. Wyróżnienia trafiły między innymi do mrągowskich lekarzy okulistów Bogumiły Tracz i Józefy Staruch, a także do przedsiębiorcy Marka Szabelskiego i przewodniczącego Rady Miejskiej w Mrągowie Tadeusza Orzoła. Czas zaproszonym gościom umilał zespół Iskierka Nadziei z Piecek.